Cześć, witajcie. Dzisiaj jadę Sobieskim od Warszawy Centralnej do Warszawy Wschodniej. Relacji Bohumin, Wiedeń, Hauptbahnhof, Warszawa, znaczy Gdynia Główna. Jadę dzisiaj Rodzynem E P zero dziewięć zero czterdzieści sześć, ale nie robię prezentacji, bo nie zdążę. Znaczy nie, nie, że nie zdążę, ale jest za bardzo, za dużo ludzi. Zobaczcie, co mi się dziś na Sobieskim trafiło. Ale bujasz. Rodzyn E P zero dziewięć zero czterdzieści sześć z pociągiem Intercity Sobieski ze stacji Bohumin i Wiedeń Hauptbahnhof do stacji Gdynia Główna. Nim przyjechałem tutaj z Warszawy Centralnej. Rusza ze stacji Warszawa Wschodnia. Piękny rodzyn. Pierwszy raz go mi się udało zobaczyć. Ale pierwsze są wagony z Bohumina do Gdyni. Ten już na pewno z Wiednia jest. Piękny stuk od kół. Nie zrobiłem prezentacji, bo było zbyt dużo ludzi, żeby przejść. I ruszył Sobieski.